Przecież kupi mi klawiaturę nową, bogaty.
Oczywiście. Trzy od razu ci kupię.
Dziękuję. No i widzicie, no i pięknie.
Jesteś w Fortnite?
Już wchodzę.
Szmato? Rozkurwię ci tak ci dupę rozpierdolę.
No to po streamie, spokojnie.
A jeszcze widzów nie ma, to spokojnie.
Nie ma rozgarnę od was.
Jaki wogo? Pepsi, to, to, to. <gasps> Wylałem na klawiaturę. O! <laughs> Dobra, to trzeba po prostu...
Pepsi?
No... Nie! Alkohol.
Radek mi wylał pół coli, kurwa, na komputer ogólnie. Znaczy na te, nie komputer, tylko podkładki od komputera.
I dobra, to może za niedługo trzeba będzie po prostu kupić nową i tyle, no.
No sorry. Lepszy w Polsce.
Dobra, to jest po prostu test klawiatury, czy jest opłacalna. Znaczy, czy działa w sumie. Wlewam do środka.
Aha.
Sztywno tu trzeba, ja widzę, podejść do sytuacji. Wlałem do środka. Teraz? Być albo nie być, to jest pytanie.
Pa. Ja spierdalaj, suko, nie działa mi nagle nic.
Myślę, że to naprawimy to.
Suko! Ale to jak ty chcesz w dzień, Oliwka, spać? Dzień jest od grania. Nie mogę się...
Dobra, weź sobie zrób licznik zgonów.
Ej, nie działa mi, człowieku, klawiatura. Nagle.
A dobra, jest, to jest, dobra, jest po prawej na tym. Nieważne.
Ej, poczekaj no!
<laughs>
Szmato! Poczekaj, bo tu są problemy.
To mów kiedy mogę.
Już, start.
No zobacz, zobacz, jaki mi chłopaku. Tam na dole?
No nie wiem, nie działa mi budowanie. Zesrane! Zesrane! Nie działa! Poczekaj, się chyba klawiatura poluzowała. Bo to jest kurwa żart. Albo Miłosz mi tu kurwa kable podgryzał.
Odkręciłem ci.
Ale to klipy będą. Teraz
Nie no, jak za szybko klikam, to nie działa mi klawiatura.
No szmato kurwo jebana dzika!
Razem, kiedy cię widzę, chcę jeszcze ołtarzem, między nami dzisiaj.
Mówisz w klubie.
No jest problem.
<laughs> Minigana bierze. <laughs>
Chodź teraz, kurwo. Człowieku, wiertarę mam. <laughs> Dobra, odkładam to, bo to przesada.
Nie no, bierz, bierz, śmiało, śmiało. Karabinek to karabinek.
No już lepiej.
Jadę, wiercę, kurwa! O, chuj się rozładował.
<laughs>
No dobra, niby funkcjonuje to coś, ale...
Jadę wiercę popa za 150 i leży.
No to...
Się kurwa rozładował mi akurat.
Kurwa, nic więcej.
A co mam robić?
Zaś jezioro, poczekaj.
Jak w dwójkę wjeżdżacie we mnie, człowieku, z góry i z dołu.
Kurwa, jaka kałuża się zrobiła? Poczekaj. O kurwa, kałużę mam wodną. O to aż na ścianę wyjebało!
Idę tu.
O, cholipka.
Zobacz go.
To przecież to nie ma na nas mocnych, kurwa, jak tacy spoceni.
Szmato generalnie.
A spoceni zesrani.
Jak ja tu, człowieku, jestem tak nagrzany w tej grze, kurwa, że to jest... Że ja tak po alkoholu to w życiu nie byłem. Ja jak rucham, to się tak nie nagrzewam jak teraz.
Oj, prawie szmata.
No szmata we mnie strzela, kurwa, z karabinu biegnie i strzela, nic nie robi.
No i masz teraz, i masz! Szmato.
I do piec.
Za te wszystkie.
Teraz.
Za te wszystkie 92 fragi. Dziwka.
Szmata jebana, ty kurwo. Prostytutko jebana.
Już spociłeś. Jebał cię, jebał was pies, obu. Obu was jebał. No ona chciała mnie, potem nie, bo nie miałem...
No ty plafoniero ruda.
Czekaj, czekaj, malo szmata! Chodź tu, <laughs> chodź tu, zasrańcu mały. Moto!
<laughs>
Nie, nie. Co za mały plan.
A, suka!
Jeszcze sobie w ścianę strzelił.
Z 15 HP miałem.
Ale cwela zabiłem, co mnie...
No kurwo, telefon miałeś. <laughs>
<laughs>
Jak się wydarł, ty.
Mocne.
No kurwo, telefon miałeś.
Mocne gówno.